Wyobraźcie sobie, że mamy taką kostkę sześcienną zrobioną z miedzi. I może się pojawić właśnie taka kwestia, że chcemy określić jej gęstość w sposób doświadczalny. I w jaki sposób możemy to zrobić? Musimy zrobić dwie rzeczy. Musimy tę kostkę zważyć na jakiejś wadze i musimy określić jej objętość. Tutaj został przedstawiony wzór na gęstość. Literką D jest oznaczona właśnie wspomniana gęstość. Literką M określamy masę, a literką V określamy objętość. Tak jak w matematyce, jeżeli macie jakieś bryły, to objętość tych brył określamy za pomocą właśnie literki V. Podobnie jest właśnie w chemii i w fizyce. I teraz, no właśnie, możemy, tak jak już wspomniałem, możemy sobie tę bryłkę zważyć. W przypadku tej konkretnej bryłki masa wynosi 1116 gramów. A jeżeli sobie zmierzymy za pomocą linijki tę konkretną kostkę, to wychodzi nam, że długość jednego boku wynosi 5 cm. Jest to akurat sześcian, więc będzie nam bardzo łatwo policzyć objętość. Te obliczenia zostały przedstawione tutaj, czyli jest to po prostu 5 do potęgi trzeciej, bądź też 5 razy 5 razy 5. Daje nam to w sumie, wynik 125 cm sześciennych. Czyli mając masę i mając objętość, możemy już policzyć gęstość, czyli to jest 1116 gramów przez 125 cm sześciennych. Daje nam to wartość gęstości 8,928 grama na centymetr sześcienny. Zachęcam Was do tego, żebyście sobie tę wartość sprawdzili w internecie i porównali do gęstości miedzi, jaką możemy pozyskać z internetu.
I możemy się przekonać, że ta gęstość wyznaczona doświadczalnie jest bardzo zbliżana do gęstości, którą możemy spotkać w internecie albo w jakiejś literaturze. Także to jest naprawdę bardzo fajna metoda, która pokazuje, że ten wzór jak najbardziej działa.